Kevin sam w domu, plus 6 stopni na dworze i krzywo pokrojone warzywa do sałatki jarzynowej. W skrócie, święta! Ale co się wcześniej trzeba naszukać prezentów, nasprzątać w domu i jeszcze zagotować nieraz w kuchni. I właśnie okres przedświąteczny może być często stresujący i w biegu przygotowań możemy zapomnieć sami o sobie. Można zapomnieć dodać sody do pierniczków, można zapomnieć kupić kulki do karmienia ptaków, jednak o sobie i o swoim samopoczuciu warto pamiętać. Dawniej nie było to dla mnie takie oczywiste, ale mieszkając w Szwecji zobaczyłam, jak tam wyglądają święta. Jak świąteczną atmosferę buduje się często jeszcze przed 1 grudnia i jak przede wszystkim dba się o swój komfort i o dobry nastrój. Więc, drodzy słuchacze, dziś ja, Ola Olsson, właśnie o tych polsko-szwedzkich świątecznych zwyczajach opowiem Wam w 14. odcinku podcastu Mówię jak zdrowo. Miejscu, w którym usłyszycie inspirujące rozwiązania, by żyć smaczniej, zdrowiej i po prostu przyjemniej. A zapis tekstowy tego odcinka znajdziecie na wiemjakzdrowo.pl/14, jak 14 odcinek. W tym roku święta pewnie będą wyglądały inaczej. Zresztą już Wielkanoc dla wielu z nas była inna niż w poprzednich latach. Ja nie mogłam spotkać się z bliskimi w Polsce, więc dla nas, dla naszej rodziny były to takie typowe święta online. Malowaliśmy jajka na Skype'ie, a muszę Wam powiedzieć, że nie było to łatwe, bo jednak otwarcie 6 okienek i w jednym z nich była dwójka małych dzieci, to jest jednak dosyć duże wyzwanie, natomiast dawało nam to ogromną frajdę, bo potem cieszyliśmy się z tego, jak wyglądały nasze pisanki i nasze dekoracje. I to był taki najbardziej tradycyjny wielkanocny moment. No więc święta spędzałam z bliskimi w Szwecji, a konkretniej z naszymi sąsiadami Polakami. Wcześniej wspólnie ustaliliśmy, co przygotowujemy i jak wyobrażamy sobie te święta, jak chcemy te święta zaplanować. Miałam czas i możliwość, by nieco poszaleć w kuchni, no i też chciałam przełamać tradycje kulinarne. Robiłam więc potrawy po swojemu, ale nie rezygnowałam z celebracji. Nikt z nas nie rezygnował z celebracji, bo wszyscy ubraliśmy się odświętnie, mieliśmy ładne dekoracje, oczywiście świąteczną zastawę, serwetki, żonkile i rzeżuchę na stole. A jednocześnie na naszym szwedzkim stole pojawiły się nieco mniej wielkanocne dania, czyli obok sałatki jarzynowej i żurku stał też na przykład łosoś glazurowany sosem Jack Daniels i kurczak z mango i żurawiną. Pyszne.
No to skoro wiosną wielu z nas mogło gotować i spędzać ten świąteczny czas tak bardziej po swojemu i wybierać tradycje, które nam odpowiadają, to może przyjrzyjmy się, czy i teraz możemy ten zimowy, świąteczny czas spędzić inaczej niż zwykle. I zastanówmy się, z jakich elementów chcemy sobie ten święta zbudować, by był to po prostu miło spędzony czas. Ale zanim do tego przejdziemy, przyjrzyjmy się, dlaczego właściwie święta mogą nas stresować. Nie pamiętam, ale z opowieści wiem, że w swoją pierwszą gwiazdkę, jako raczkujące niemowlę, ściągnęłam na siebie choinkę z telewizora. Z całym przybytkiem, światełkami, bombkami i całą resztą. I powiem wam, to pewnie i tak były moje najspokojniejsze święta. Bo im byłam starsza, tym więcej rzeczy wydawało mi się stresujących. Bo przecież powinno być tak magicznie, tak wyjątkowo. Trzeba poszukać odpowiednich prezentów. A w dodatku trzeba nagotować jak dla wojska i to takie posiłki, których normalnie w roku się nie je. Moja mama raz zrobiła karpia latem. Mamo, nie obraź się, no ale taki karp w lipcu to nie wchodzi. I to nie jest niestety jak jedzenie pączka poza tłustym czwartkiem, a bardziej jak jedzenie styczniowych truskawek z supermarketu. Kilka lat temu ze zdumieniem odkryłam, że właściwie święta nie muszą być stresujące. Bo wiele zależy od nas, od tego, jak podejdziemy do tematu gwiazdki i świątecznych przygotowań. No a jeśli mówimy o przygotowaniach, no to nie sposób nie wspomnieć o prezentach. I przyznam wam się, że jeszcze parę lat temu okrutnie stresowały mnie prezenty. Bo dręczyły mnie takie myśli, że nie mam pomysłu, albo że kupię coś, co będzie nietrafionym prezentem. Nie spodoba się, będzie się komuś kurzył w domu, albo ktoś odda, sprzeda, wyrzuci, w ogóle pozbędzie się tego, bo będzie mu się na przykład prezent nie podobał. A jak już znalazłam coś fajnego, to sobie myślałam, ale czy nie jest to za tani prezent albo za drogi? Bo może za dużo pieniędzy wydam na prezenty dla wszystkich, a i tak się nie spodobają. No i dręczyło mnie odwieczne pytanie, co kupić tacie? Teraz stresuje mnie tylko to ostatnie, bo tata jak coś chce, to nie patrzy, że jest listopad i może poczeka do gwiazdki, żeby dzieci miały łatwiej w kupowaniu prezentów. No tak lekko to nie ma. Po prostu zgłasza się do działu inwentaryzacji, czyli do mamy, no i klops, potencjalny prezent przychodzi za kilka dni do paczkomatu.
I tak to jest u nas w domu rodzinnym, że od kilku lat rozmawia się o różnych sposobach obdarowywania prezentami. Na przykład o losowaniu jednej osoby, której zrobimy prezent. Z jednej strony no smutne, bo <laughs> nadal nie doszliśmy do porozumienia i na gadaniu się kończy. A z drugiej strony to super, bo wcześniej prezenty były owiane tajemnicą. Cicho, sza, ć. Nie wymawiać. Tajemnica taka sobie z tego była, bo zawsze z rodzeństwem wypytywaliśmy siebie nawzajem i zdawaliśmy raport mamie. Ale no dobra, była to jakaś niespodzianka. I może przyjdzie taki dzień, taka wiekopomna chwila, że będziemy losować, kto komu robi prezent. Albo że przy jakichś odwiedzinach tata znad kawałka sernika powie: ble, rodzynki. Zawsze tak mówi. A zaraz potem doda, przydałaby mi się nowa maszynka do golenia. Bo myślę, że warto takie rzeczy przegadać i na przykład ustalić jakieś limity finansowe, po to, aby nie stresować się tak jak ja dawniej kupnem prezentu i nie mieć tych myśli, czy nie jest za tani, za drogi, albo czy nie wprawimy kogoś naszym prezentem w zakłopotanie. Całkiem ciekawy sposób na obdarowywanie prezentami mają nasi znajomi w Szwecji, którzy w rodzinie umawiają się, że każdy kupuje jeden uniwersalny prezent, taki do 200 koron, to jest jakieś 85 zł. I każdy ten kupiony i spakowany przez siebie prezent wkłada do wielkiego worka, a potem przychodzi Tomte, czyli święty Mikołaj, i rozdaje każdemu losowo po jednym prezencie. Żaden prezent nie jest podpisany, nie posiada żadnej etykietki, więc jest to taki typowy łut szczęścia. Z reguły są to jakieś śmieszne rzeczy, na przykład do domu, albo kosmetyki, czy jedzenie. I nie liczy się, kto co dostanie, bo mają przy tym tyle radochy, że nie da się tego przeliczyć na złotówki. Ani nawet na korony. I w ogóle w Szwecji to nie święty Mikołaj daje prezenty, ale bliscy sobie nawzajem. I już nawet dzieci wiedzą, że Mikołaj tylko rozdaje to, co inni dla nas przygotowali. Zdarza się, że przychodzi do domu, sięga po prezenty pod choinką, a potem po prostu czyta etykietkę. Wesołych świąt Sven. Życzy babcia i dziadek. Mikołajowi pomaga natomiast Nisse. Mały skrzacik. Kim właściwie jest Nisse? Ten skrzat z reguły pomieszkuje, a można nawet powiedzieć zimuje, w domach, w których mieszkają dzieci. Ma swoje małe drzwiczki na ścianie, jak myszki w bajkach, i to są drzwi do jego domu. I teraz będzie część praktyczna, więc proszę zasłonić dzieciom uszy.
Zestaw Nisse, a konkretniej drzwi Nisse, to coś, co w ostatnich latach zyskało niezwykłą popularność w Szwecji. W skład zestawu wchodzą małe drzwiczki, drabinka i kilka gadżetów jak skrzynka na listy i buty Nisse czy worek z prezentami. A duży plus takiego zestawu jest taki, że nie ma w nim samego skrzata Nisse, więc się nie zgubi jak jakiś ludzik Lego. Można taki zestaw zrobić samemu, a można też kupić, bo to jednak inwestycja na kilka lat, a ceny zaczynają się już od mniej więcej 20 zł. Drzwiczki instaluje się bezpośrednio nad listwą podłogową i montuje małą drabinkę, żeby Nisse miał jak wyjść i zejść na podłogę, a dookoła ustawia się dodatki, na przykład mocuje skrzynkę na listy, stawia małe buciki, czasami jakąś małą choineczkę. Zdjęcie domku Nisse znajdziecie na Instagramie. Wiem jak zdrowo. Nisse to taki psotnik pomocnik. Z jednej strony pomaga Mikołajowi, a z drugiej szykuje pewne małe niespodzianki dla współdomowników. Każdego dnia od pierwszej niedzieli Adwentu dzieci zrywają się z samego rana, żeby zobaczyć, co ten mały skrzat Nisse tym razem napsocił. Czasem zwiąże im sznurowadła, czasem udekoruje muszlę klozetową albo zrobi z rolek papieru toaletowego i marchewki bałwana, a innym razem zje zostawione ciasteczka i zostawi tylko okruchy. Bo wiadomo, że to przecież Nisse, bo któż inny by zjadł te ciasteczka. No przecież nie mama. Poza tym często rano można zobaczyć ślady butów odciśniętych w mąko śniegu, które Nisse zostawia pod swoim domkiem. No i jakiś czas temu mój mąż wpadł na to, by Nisse zamieszkał u moich siostrzenic. Odpowiedziałam mu, że w Polsce Nisse to nie mieszka. Zdziwił się strasznie i zapytał: co? To kto pomaga Mikołajowi? Natomiast bez wątpienia Nisse mieszka w Szwecji i sam skrzat oraz jego psikusy to jest coś, co tworzy świąteczny, magiczny klimat każdego dnia. Tymczasem w Polsce lat 90. w moim rodzinnym domu zawsze pokazywał nam się Mikołaj. To znaczy nigdy go nie widzieliśmy, ale widzieliśmy na przykład zaparowaną szybę drzwi balkonowych, czuliśmy lekki chłodek w pokoju, a pod choinką ni stąd, ni zowąd pojawiały się prezenty. Oho, Mikołaj tu był. Zresztą Mikołaj zawsze wiedział, kiedy mieliśmy akurat dużo ważnych rzeczy do roboty, na przykład budowanie wieży z klocków w drugim pokoju, i właśnie wtedy do nas przychodził. Nie przychodził, jak mieliśmy nosy wlepione w okna wciśnięci za choinkę, tylko wtedy, kiedy byliśmy zarobieni. Pewnego razu napisałam list do Mikołaja na komputerze taty w programie Word.
Następnego dnia Mikołaj mi odpisał czerwoną czcionką. No to wiadomo przecież, że to Mikołaj odpisał jak czerwoną czcionką. I to zawsze był taki mały, magiczny element przedświąteczny. Ale spójrzmy na nieco bardziej przyziemne aspekty, również kwestię dawania prezentów. Ja często dostawałam pytanie, co chcesz dostać pod choinkę? Takie pytania zawsze wprawiały mnie nieco w zakłopotanie. Chyba też nigdy nie traktowałam tego jakoś poważnie. Ale kiedy zaczęłam dostawać to pytanie w Szwecji, to stało się dla mnie jasne, że Szwedzi pytają serio i oczekują odpowiedzi tu i teraz. Tam nikt nie robi podchodów, nie stara się czytać między wierszami, czekać, czy przypadkiem się nie wygadam, co bym chciała dostać. I to nie jest tak, że ludzie w Szwecji po usłyszeniu pytania o to, co by chcieli dostać, ubierają okulary, rozwijają pergamin i po odchrząknięciu, zamlasknięciu czytają swoją listę. Bardziej prowadzi się rozmowę, że coś się ostatnio widziało, albo czytało, albo na przykład chce przeczytać. No i czasami warto podpowiedzieć komuś, co byśmy chcieli dostać. Można na przykład zostawić gazetę z zakładką i małym uśmiechem przy produkcie, który sprawiłby nam radość. Można. Można wziąć gazetkę Lidla i zaznaczyć uśmieszkiem i choinką na przykład patelnię. Ale można też wpleść temat w rozmowę, że coś by nas ucieszyło, jeśli byśmy znaleźli to pod choinką. Ja, w przeciwieństwie do mojego taty, który kupuje rzeczy od razu, od października wstrzymuję się z zakupami, bo może akurat się wygadam i dostanę to na święta. A często i tak nie dostaję. A wystarczyłoby, żebym powiedziała komuś w rodzinie, że jak ktoś ma problem z prezentem dla mnie, to byłoby mi miło, gdybym dostała to i to. Każdy ma w rodzinie właściwą osobę, która puści tę informację dalej, niczym Kleczkowska dobrą plotkę w Złotopolicach. Temat prezentów z pewnością buduje świąteczny nastrój, ale często słyszę od moich bliskich, że nie czują klimatu świąt. Powiem Wam, że nie dziwię się, bo oglądamy te reklamy, a tam cudowne światełka, śniegu nasypane po kolana, ale cały czas ciepło i te piękne i długie reklamy apartu, podczas gdy za oknem szaro, mokro i plus 5 stopni. To, co buduje świąteczny klimat, to takie małe gesty na co dzień, czyli na przykład kalendarz adwentowy z drobnymi upominkami. W tym roku z rodzeństwem i rodzicami dostaliśmy od naszych małych siostrzenic wspaniały kalendarz adwentowy. To taki kalendarz w postaci pudełka z papierowymi torebeczkami na każdy dzień. I każda torebka ma swój numer i zawiera jakiś mały prezent, na przykład czekoladkę, świeczkę czy torebkę budyniu.
Wysyłamy sobie zdjęcia i filmiki i pokazujemy, co dostaliśmy i to sprawia ogromną frajdę naszym siostrzenicom, ale też my sami się bardzo cieszymy, że codziennie coś zaskakującego na nas czeka i że ktoś o nas ciepło pomyślał. Aż mi się łza wzruszenia w oku zakręciła. Podobnie świąteczny klimat buduje się w Szwecji. Jeśli słuchaliście lub czytaliście zapis podcastu o tym, co mnie zaskoczyło w Szwecji, to jest odcinek 6, to być może kojarzycie, że mówiłam, że Szwedzi uwielbiają świętować. A świętowanie rozpoczynają na przełomie listopada i grudnia, czyli na 4 niedziele przed gwiazdką. W Szwecji tę pierwszą niedzielę nazywa się First Advent, czyli pierwszy adwent. A potem co niedzielę obchodzi się drugi, trzeci i czwarty. Stałym elementem dekoracji są świeczniki na 4 świece i w pierwszą niedzielę odpala się pierwszą, w drugą pierwszą i drugą, czyli 2 świeczki, a potem 3 i na końcu 4. Wiele osób daje sobie jakieś niewielkie upominki w te adwentowe dni, na przykład pierniczki czy uwielbianą w Szwecji przyprawę, czyli szafran. I ten szafran również jest potrzebny do zrobienia bułeczek zwanych lussebulle. To takie szafranowe zawijańce drożdżowe, które przypominają trochę poziomy znak nieskończoności z rodzynką w środku. Dniem, w którym są najbardziej popularne, bo popularne są przez cały grudzień, ale jest jeden taki dzień, w którym dzieci rano przynoszą rodzicom te bułeczki i świeżo zaparzoną kawę. Jest to dzień Świętej Łucji, który przypada 13 grudnia i nazywa się Lucia Dog. Teraz nie jest to tak popularne ze względu na pandemię, ale dawniej można się też było takimi bułeczkami poczęstować po koncertach z okazji tego święta, z okazji Lucia Dog. I na przykład takie koncerty odbywały się w szkołach, w przedszkolach, w kościołach, a często nawet dla pacjentów w szpitalach. Więc mamy już kolejny grudniowy dzień, który się celebruje i który wprowadza w świąteczny klimat. Jeśli dodamy spotkania na pieczenie pieprzowych pierniczków, bez grama pieprzu w składzie, to są pierniczki takie typowo korzenne. Dodamy też adwentowe niedziele i codzienne odwiedziny Skrzata Nisse, to w efekcie mamy fajną atmosferę przez cały grudzień i brak takiego oczekiwania na ten jeden dzień w roku, bo każdy dzień jest jakoś mniej lub bardziej świętowany.
No ale świąteczną atmosferę budują też świąteczne dekoracje. A w Szwecji nieodłącznym elementem dekoracji jest światło. Wiele domów ma jakieś niewielkie światełka przez cały rok, ale grudzień z pewnością przynosi najwyższe rachunki za prąd. Świąteczne dekoracje ozdabiają niemal każde okno i pal licho, że na dworze bardziej luty niż grudzień. Dekoracje świąteczne są raczej stonowane, takie estetyczne, o ciepłym, żółtym świetle i rzadko spotkamy migoczące zielono-czerwone czy niebieskie dekoracje. Świąteczną atmosferę da się wyczuć na ulicach i oglądając telewizję czy słuchając radia. Bo na przykład jedna z bardzo popularnych stacji radiowych od pierwszej niedzieli Adwentu puszcza tylko świąteczne przeboje. I są to utwory zarówno po szwedzku, jak i po angielsku, i takie, od których łza nam się może zakręcić, bo się wzruszymy, i takie, które wywołują uśmiech na naszej twarzy i czasami mamy ochotę nawet tupnąć nóżką. Wszędzie wszyscy dookoła życzą sobie wesołych świąt, tak naprawdę już od pierwszego adwentu. A co niedzielę życzą sobie dobrych dni adwentu. I to jest tak naturalne, jak powiedzenie do widzenia przy wyjściu ze sklepu. Nikt się nie zastanawia, czy już można tak powiedzieć wesołych świąt, bo na przykład jest 2 grudnia, a pogoda szarobura. Tam po prostu dodaje się to jako taką część pożegnania albo powitania. Też może być. Inną rzeczą, którą też widać w Szwecji, jest odchodzenie od perfekcji i pokazywanie świątecznych wpadek. Na przykład w reklamach. Ja bardzo lubię takie reklamy, gdzie pokazują mandarynkę strzelającą w oko podczas obierania albo przypalone kulki mięsne, bo w wielu domach te ikeowskie przysmaki je się także na święta. Albo też osobę, która nie może zapakować prezentu, bo ma za mało papieru i próbuje przystawić go z każdej możliwej strony. Albo kogoś, kto ma za mało miejsca na bileciku, by się podpisać i musi robić zawijas, bo 75% zajmuje słowo god jul, czyli wesołych świąt. Więc tak naprawdę mniejszą uwagę zwraca się na to, żeby było pięknie, idealnie i magicznie, a większą na to, żeby po prostu się spotkać, spędzić jakoś czas i żeby się tymi świętami nie stresować. No i właśnie na spotkania umawiają się też znajomi czy rodzina jakoś na początku grudnia i wspólnie piją glögg, czyli grzańca. To jest w formie i alkoholowej, i bezalkoholowej, ale też wspólnie pieką wspomniane pieprzowe pierniczki.
Zdarza się, że wspólnie przygotowują jedzenie na święta i choć nie jest to nic wymyślnego, to są to potrawy typowo świąteczne. No bo przecież nie o to chodzi, żeby się w kuchni nastać nie wiadomo ile, a o to, żeby po prostu miło spędzić czas. Mam wrażenie, że w Szwecji to jest taki właśnie priorytet, by święta spędzić na wspólnym spędzaniu czasu, otaczaniu się przysmakami i dzieleniu tymi smakami z bliskimi, a także o zwolnienie i znalezienie chwili dla siebie. Ja te święta spędzam w Polsce, ale zapewne przemycę tutaj kilka szwedzkich tradycji. I Wam też polecam te małe sposoby na fajniejszy przedświąteczny i świąteczny czas. A przede wszystkim zachęcam, by cieszyć się czasem i budować sobie swoją własną świąteczną atmosferę. I nieważne, czy jecie w Wigilię barszcz z uszkami, czy grzybową, czy rybę, czy naleśniki z twarogiem. Najważniejsze to świętować w taki sposób, który sprawi nam przyjemność. Drogie słuchaczki i drodzy słuchacze, to jest ostatni odcinek podcastu w tym roku. Bardzo Wam dziękuję, że wysłuchaliście do tego momentu i posłuchaliście co nieco o szwedzkich zwyczajach świątecznych. Mam nadzieję, że niezależnie od tego, jak, gdzie i z kim spędzicie te święta, będzie to czas miło spędzony, kiedy znajdziecie tę chwilę także dla siebie, a może po to, żeby poleżeć przed telewizorem i obejrzeć kilka odcinków serialu, a może po to, żeby ugotować sobie coś pysznego. Dbajcie o siebie i spędźcie te święta dokładnie tak, jak wam się to wymarzy. A to był 14. odcinek podcastu Mówię jak zdrowo. Dziękuję za dziś i do usłyszenia w niedalekiej przyszłości. A żegnam się z wami tradycyjnie słowami hej do, czyli cześć, i dodaję god jul, wesołych świąt.